10:28, spieszy 15 minut, to znaczy, że jest 13 po dziesiątej.
O której godzinie? Musimy ustalić stałe pory spotkania, inaczej nic z tego nie wyjdzie.
Ja nie lubię pierożków.
Panie Danielu, proszę grać.
Chyba że z mięsem, ale i to nie za bardzo.
Ja już panu mówiłem, że ja nie jestem za sztuką wprost. Bo to potrafi byle cham, rozumie pan?
Aforysta z pana!
No i co z tego, proszę pana, nikt mnie nie rozumie, a mojej sztuki to już mało kto.
Sztuka musi być niewyraźna.
Bardzo dobry znajomy o nim mówił.
Panowie, czy możemy się skupić na pracy?
No bo co to za pomysł, żeby dialog rozgrywał się przy użyciu imion od A do Z. Przecież w ten oto sposób po jakimś czasie nawet największy idiota zorientuje się, jak to wszystko przebiega, a nawet, proszę pana, może przewidzieć koniec.
Właściwie po co my się mamy spotykać i tak się często widujemy.
No to co? Umówiliśmy się, tak?
Każdy ruch, każdy gest. Od tego reżyser jest.